Wielka fala cheaterów atakuje serwery w Minecraft, a ja postanowiłem, że zatrzymam ją na moim serwerze craftcube kropka p l, więc od razu wszedłem na niego i wziąłem się do pracy. Tak jak ty powinieneś wziąć swoją rękę i zostawić lajka oraz zasubskrybować ten kanał, a dzięki temu będziesz mógł wygrać sto złotych do ładowania tak jak ta osoba. Wystarczy napisać swój nick w komentarzu oraz nie zapomnij o kodzie zniżkowym na minus dziesięć procent na moim hostingu serwerów cloudly kropka g g. Dobra, moi drodzy, dawno nie było takiego filmu, w którym sprawdzałem cheaterów i dzisiaj muszę się za to wziąć. Jednak nie będzie to wcale takie proste, ponieważ na moim serwerze jest wiele trybów, a na każdym z nich będzie czyhał chociaż jeden cheater, którego będę musiał znaleźć. Dobra, słuchajcie, standardowo zaczynamy od Gencasha, czyli od trybu, na którym można zarabiać prawdziwe pieniądze, a cheaterzy okradają mnie właśnie z nich, więc musiałem jak najszybciej się ich pozbyć. Dobra, słuchajcie, włączam wszystkie alerty. No już widzę, już widzę, już widzę, że tutaj się zaczyna grubo. Proszę bardzo, ziomek ma cheaty. I co jest najlepsze? Zobaczmy, na ile miał już okradł. Okej, to jest nowy gracz, dopiero wszedł na serwer. Nie no, patrzcie, co on odwala. No patrzcie to, no przecież mnie zaraz powali, zaraz. Dobra, biorę go na sprawdzanie, biorę go na sprawdzanie od razu i, i nie wiem, usuwam mu Minecrafta z komputera. Nie no, czy ty sobie żartujesz? Myślisz, że ja tego nie widzę, że ty masz timera? Nie, no, <laughs> nie no, on się nawet nie ukrywa, on się nawet nie ukrywa. Podaj D C, masz trzy minuty. Słuchajcie, no jest za grubo, nie? Jest oczywiście za grubo, tak jak zawsze, zaczynamy z grubej rury. No nie, no stary. Okej, rozumiem, że ty nie zamierzasz wejść. Nie, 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 nie podasz Discorda. Mogłem się tego spodziewać, po prostu go zbanujmy. Ban I P, siedem dni, cheaty. I od razu znalazłem następną osobę. Dobra, Pablo się wyświetla. No i... Oj, Pablo! Pablo! No to jest ziomek, który również na sto procent ma timera. Prawdopodobnie go teraz ustawia i sobie, y, nie wiem, czeka na awku. Zaraz do niego wrócę, ponieważ widzę, że jeszcze jedna osoba się wyświetla. <laughs> No i też ma cheaty. Dobra, ej, to jest przesada, nie? Biorę go na sprawdzanie. Podaj D C, masz trzy minuty. Ogólnie mam taką dla was zabawę, że jeśli zostawiliście lajka i zasubskrybowaliście ten kanał, to napiszcie w komentarzu, co mogę robić cheaterom w następnym filmie. Dobra, Robionek yy, ma awka. Pablo, jak widać, no kopie sobie na timerze również i to zapierdziela grubo. Dobra, banujmy tego. siedem dni, cheaty, żegnamy tego pana oczywiście. No i Pablo, moi drodzy, następny gracz. No oczywiście, on sobie popierdziela jak chory, ale spokojnie, na szczęście jestem tutaj. Podaj D C, masz trzy minuty. Ja jestem ciekawy, ile ma pieniędzy. trzy złote! No na trzy złote już okradł, nie? Pablo, zero. Zabierałem mu całą haj, cały hajs. Jeszcze napisał do mnie siema. Naprawdę? Podaj D C, masz trzy minuty. Kumasz czy nie? Już chwila. O! No to może być ciekawe. Ten gracz podał mi Discorda. Tak jak ja teraz wam podaję kod na minus dwadzieścia procent na doładowanie do portfela na w w w kropka craftcube kropka p l. Kod działa tylko do północy, więc lepiej wchodźcie na stronę i na serwer. Dobra, moi drodzy, tak jak widzicie, tutaj już jest cheater. Halo, halo, witam cię. Nie słychać cię, nie masz mikrofonu. Znaczy, nie wiem, nie wiem czemu cię słychać, ale nie słychać. Boże, ja to zawsze tak mam z tymi cheaterami. Oni nic nie ogarniają.
A teraz?
O, tak, udostępnij ekran.
O, przyznaję się.
A, udostępnij ekran.
Udostępnię. Widzisz?
No widzę, widzę. Dobra, słuchaj. Sprawa wygląda bardzo w prosty sposób.
O, mam bana, wiem o tym.
Weź, zminimalizuj Discorda. Zminimalizuj to. Jakiego tutaj launchera używasz, żeby włączyć Minecrafta?
Od Launchera.
T-Launcher?
T-Launchera, dobra. Yy, kliknij na niego prawym przyciskiem myszy i kliknij usuń.
No. A czemu usunąć?
No bo usuń. No, dobra, super. Teraz wejdź w Minecrafta, yy, kliknij escape. Halo?
Jestem, jestem.
Dobra, ustawienia, język, ustaw ten o Occitan, no, o gotowe. <laughs> Dobra, on nie wiem, czemu się mnie słucha, ja mu rozwalam całego Minecrafta. Dobra, słuchaj, teraz wchodzisz w kontrolsy, no, yy, te po, po lewej, no, no, może być to. No i teraz tak, zmieniasz S na X, yy, na dole zmieniasz W na B, yy, A zmieniasz na, na L, T zmieniasz na J, dobra, może być, wyjdź, escape, yy, z tego też wyjdź. Dobra, wejdź w op opcje graficzne. Dobra, słuchaj, yy, i tu robimy tak, tu robimy tak, że...
Co ty chcesz mi zrobić? Powiedz.
Te, po, po prawej na samej górze, ten pasek jak masz, to na maksa w lewo. Albo nie, no, no dobra, może być, może być, może być. Dobra, weź, weź, już możesz stąd wyjść. Z ustawień graficznych. Chat settings, tutaj robisz chat visible, zmieniasz, kliknij, kliknij jeszcze raz, dobra. Tutaj y, już możesz stąd wyjść, dobra, dobra. I Camp Division jeszcze, jak masz u góry, na, na maksa w lewo, dobra. Y, teraz escape, escape, widzisz mnie przed sobą? To jestem ja.
Wiem o tym, jak wyglądasz.
No, więc fajnie. Yy, jedyne co ci mogę powiedzieć, nie cheatuj. Koniec. Wyłącz Alt F cztery, Alt F cztery, kliknij. Alt F cztery, dobra, super.
Kolejny jakiś odcinek nagrywasz, czy co?
Nie, to jest po prostu koniec z tym wszystkim i już nie, nie włączysz Minecrafta. Masz zakaz na Minecrafta.
Czemu?
No bo masz zakaz, bo cheatujesz, nara. <laughs> No i git. Także moi drodzy, ban dla Pablo, cheaty, żegnamy pana. Więc znalazłem następnego cheatera. Dawideczek, no i oczywiście, że cheatuje, no przecież to jest przesada, no. Nie, no przesada to jest. Dawideczek, czemu ty to robisz? Po co? Podaj D C, masz trzy minuty. Czy, czy wy jesteście coś nie, nienormalni? Pff, wylogował się, no i beka z niego, bo dostał bana trzydzieści dni zamiast na siedem. Filipek, następny, proszę bardzo. No i proszę cię bardzo, no oczywiście. Ej, dobra, oni są powaleni. Biorę go na sprawdzanie. Następny ziomeczek do, do wyłączenia, do usunięcia Minecrafta. Filipek, podaj D C, masz trzy minuty. Zobaczmy, ile zdążył wykopać pieniędzy. trzy złote i czterdzieści groszy. Przesada to jest. Zero. No i co? Wbijasz czy nie? Okej, ktoś tu wbił na czekam na, na sprawdzanie. Nie wiem, czy to jest on, zobaczymy. Halo, jaki masz nick w Minecrafcie? To ty jesteś Filipek?
Ej, bo cię nie słyszę.
No jak mnie nie słyszysz? Ja muszę z takimi ludźmi współpracować, masakra. Fil no, no, jaki masz nick w Minecrafcie? Filipek, to jesteś ty? Halo! Halo, halo, słyszysz mnie?
Nie słyszę.
<laughs> Jaki masz nick w Minecrafcie? No rozumiem, że się chyba nie dogada. No nic. Wyrzucam go, Filipek, ban, siedem dni, cheaty. No, tyle mogę zrobić. Nie, no nie wierzę, no co, czy, czy, to, czy ty to widzisz, no czy ty to widzisz, no czy ty, czy ty to widzisz? Nie, dobra, ja tym ludziom to normalnie nie wiem, co ja mam zrobić. Biorę ostatniego typa na sprawdzanie, bo po prostu już się zaczynam denerwować, <laughs> więc zostawcie lajka, chociaż to może się przestanę denerwować. Wbij na kanał, a, przyznał się do cheatów. No dobra, spoko. O, następny, następny wariacik. No oczywiście, że tak. No dobra, dam mu po prostu bana, ban, I P, siedem dni, cheaty. Żegnam pana. I przeszedłem na kolejny tryb, jakim był R F S M P.
Dobra, słuchajcie, na Earthie jestem ciekawy, czy kogoś spotkamy. To może być różnie, ale włączymy sobie oczywiście informację o X-Rayu. Kurde, oni tak, nie wiem czemu ten anti-cheat albo tu jest jakiś zwalony, bo tu jest jakiś sim... Aha, ej dobra, on rzeczywiście jest w jakimś bocie. Ty, no on jest na bocie normalnie. Ty, co jest? Ej, ziomek ma normalnie cheaty. Normalnie, ej, ja stary pierwszy raz widzę coś takiego. Patrzcie to. Dobra, siedem dni cheaty, daję mu bana. Normalnie, bot normalnie za niego stawiał, ty, powalone. No i ten na przykład nie wygląda, że miał cheaty. A lekcja pokory? No nie, no dobra, no ten lekcja pokory też w miarę legit. Ja pierdzielę, ty, o co tutaj chodzi, nie? Masakra. Dobra, Maniek się wyświetlił, że ma jakieś cheaty, że ma X-raya. Czy ma X-raya? Oto jest pytanie. No, wygląda trochę, jakby coś wiedział. <laughs> Ej, ja nie mogę z, tych, z, ty, z tymi ludźmi, naprawdę. Z... Oho, oho, oho. No to jest właśnie wkopywanie się w diamenty. No, idealnie. What the fuck? Dobra, ty ziomek X-ray się chyba zbugował. On chyba woli redstone'a niż diamenty. Ej, dobra, teraz to mam mind mindfucka. Ziomek obi... O co to... Co? Dobra, yy, nie kumam. Ty, i on poszedł sobie na spawna. <laughs> Dobra, dziwny ziomek. Ile on ma diamentów? trzydzieści dwa. Wiecie co? Wezmę go na sprawdzanie tak dla pewności. Nie wiem, czy coś ma, ale zobaczymy. Przyznajesz się do cheatów? Oto jest pytanie. Tak, przyznaję się. <laughs> No dobra. Ukośnik, przyznaj się. Żegnaj, Maniek. Dostał bana na trzy dni. Niestety, biedny człowiek. A na ten moment zbanowałem aż tylu cheaterów. A to był dopiero początek. Ej, normalnie mi się tak wyświetlają ludzie, że jakiś timer na przykład szaman ma. Ale oni budują, ty, no to jak to? To co, ziomek na timer? Nie, no chyba... Ej. Czy on biega na, na timerze i buduje zamek? Dobra, to by było mega dziwne, ale sprawdźmy to. Szaman, przyznajesz się do cheatów? Chyba że on ma jakieś lagi neta, nie? Bo to też jest możliwe, ale... No stary, widziałeś, jak się teleportował? Ale ja nie mam. To zapraszam na d c kropka craftcube kropka p l. Niby jakie mam? <laughs> No nie wiem, stary, właśnie nie wiem, jakie masz, ale zaraz się dowiemy. Przyznał się do cheatów! Przyznał się! Co za ziomek! Ej, to co oni budują normalnie na cheatach? To oni są jacyś nienormalni? Przecież to nawet nie ma sensu. Przeszedłem więc na kolejny tryb, jakim był survival. Dobra, słuchajcie, na survivalu będzie wiele X-rayowców, wiele X-rayowców, tego jestem przekonany. Więc w tym momencie, o, no już się zaczyna, już się zaczyna, Laurix, proszę cię bardzo, daleko nie musieliśmy szukać. Ja, moi drodzy, mam nawet taki pomysł, żebyśmy sobie przygotowali diamont, moi drodzy, diamond, diamond ore, moi drodzy. Będziemy oczywiście im podstawiać również diamenty, taki jest mój plan. Zobaczmy, czy Laurix tutaj ma diaks, znaczy ten, czy ma cheaty. Albo wiecie co, ja w ogóle, najlepiej by było, jak ja bym w ogóle zamieniał po prostu ten deep slate. Dobra, mam pomysł. O, jeszcze tepnął ziomeczka! Dobra, nie, no są cheaty już na sto procent. Deep slate. Dobra, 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 ej, ziomek chyba znowu, znowu znalazł diaksy, nie? On się dopiero kopie do nich. Ej, tu będą dwa bany od razu, nie? To jest niemożliwe. No i patrzcie, są diaksy. No dobra, ja w sumie nawet chyba nie muszę tu nic podkładać. Jedyne co zrobimy, to zrobimy tak. Ej, a podłóżmy tu na przykład. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Ej, no ciekawe, czy się wkopią do tego. Tu jeszcze jedna osoba jest, ile tu jest ludzi? Ja im ogólnie podłożyłem tutaj diamenty. Patrzcie to, patrzcie to. Ciekawe, czy to zauważą. Ej, tu są trzy bany normalnie, nie? Dobra, tutaj zostawiam diaksa. Nie wiem jeszcze, gdzie mogę im podłożyć. Oni tu gdzieś kopią cały czas. A jak im tutaj by dać jeszcze, cyk. Oj, Laurix już chyba biegnie. Dobra, patrzcie to. No ktoś się wkopie tutaj. Ty, ale patrzcie, nie zbierają tych podłożonych diamentów. To jest aż dziwne. Pa, pa, pa. No. Ej, podłożonych on nie zbiera, ale zbierają wszystkie inne. No dobra, słuchajcie, nie ma co. Laurix na pewno do bana. Czy Adisek ile ma diamentów? Adisek nie ma diamentów. J nowy ma czterdzieści osiem. A nie, dobra, to jest Laurix. J nowy. Też nie ma diamentów, czyli tak naprawdę co, tylko Laurix cheatuje? Bardzo możliwe. Więc postanowiłem, że się ujawnię. Dobra, G M jeden, Vanish. Witam pana.
Witam, witam, witam. Witam, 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 witam. Czemu cheatujesz? No, już wiesz, że masz przerąbane, co? <laughs> No niestety, Laurix. O, odpisuję, odpisuję, odpisuję. Jeżeli ta wiadomość mnie usatysfakcjonuje, co, którą napiszę? No nie wiem. <laughs> No dobra, nie usatysfakcjonowała mnie ani trochę. Niestety, wybacz. Ban Laurix, ban siedem dni, cheaty, żegnam. O, patrzcie, te debile też wpadły. Znaczy w sumie może nie debile, bo w sumie oni mogą nie mieć cheatów, to ich zostawiam. I poszedłem szukać dalej. Okej, tu mi się ktoś wyświetla, ale kurde jakiś, nie wiem, nic nie robi, więc w sumie dziwne. Witek, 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 Witek się bije. Podobno tu jest jakiś timer. O, aktualnie on umiera, więc w sumie to i tak nie ma sensu go wytepa- wytypywać stąd. O, niestety Witek zginie na sto procent. To zostawiam na razie ich. Xavier napisał ZenciaK, ciągnij lachę. Pff. Dobra, bratku. Ja jestem ciekawy, czy mi to powie w twarz. Ogólnie zawsze mam wyrąbane i nawet nie banuję tych ludzi, co mnie na przykład wyzywają. Ja mam takie podejście, że zawsze to dodatkowy gracz na serwerze. O, już, patrzcie, jak mu chyba smutno już. No zapraszam cię, stary. Wbij na d c craftcube kropka p l, kanał czekam na sprawdzanie. Czemu?
Czemu?
<laughs> Czemu? Oj, stary, no się wplątałeś tutaj w aferę, nie? Masz trzy minuty. Ej, ziomek cwaniaczy, cwaniaczy to na serwerze, jak wziąłem go na sprawdzanie, to już nie wie, co ma ze sobą zrobić. I ręce mu drżą. Stary, no dalej, no czekam na ciebie. O, dobra, wbił. Halo, to jesteś ty?
No tak.
No udostępnij ekran.
Czekaj.
No dobra, yy, mam do ciebie pytanie. Wejdź w Minecrafta. Dobra, czemu, czemu napisałeś, żebym ciągnął lachę?
Nie, no to taka żart.
<laughs> No dobra, tak jak, jak dla żartów to spoko. Dobra, to git. <laughs> Ja nie mogę, nie? Ej, to są dziwni ludzie, dziwni ludzie, dziwni ludzie. Ej, bez kitu, chciałem wam po prostu pokazać na filmie, jak to wygląda. To zawsze jest ciekawe. W sumie pierwszy w ogóle raz tak zrobiłem. Bo tak jak mówię, ja nigdy nie banuję nawet tych ludzi, ani nie mutuję, po prostu siedzę A F K dalej, albo sobie po prostu czytam, co piszą. Ale to domyślałem się, że tak jest zawsze. Oni się tak boją, kurde, ci później to powiedzieć. No dobra, ale zajmijmy się cheaterami, którzy wciąż byli na serwerze. Dobra, O G ma cheaty, prawdopodobnie ma X-Raya. Czy to prawda? sześćdziesiąt cztery diamenty wykopane. No, moim zdaniem podejrzane. Moim zdaniem bardzo podejrzane. I tak jest podejrzane to, że zaraz zobaczymy, czy on się tutaj wkopie. G M trzy. Postawiłem mu diamenty dosłownie przed mordą. Przed mordą. No i proszę cię bardzo. I tak by chyba tutaj akurat szedł, więc sobie to jeszcze bardziej sprawdzimy i na przykład damy tutaj, tutaj jeszcze diaksy. Zobaczymy, czy tutaj przyjdzie. No patrzcie to, no raczej to powinien to zauważyć, tak? Oge, tutaj, tutaj, tutaj. Obróć się, obróć się w tą stronę. No masz obok siebie diamenty. No dobra, jednak ich nie zauważył, więc może spróbujemy bardziej tutaj. Cyk, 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 cyk. G M trzy. Najgorzej jest to, że on na X-Rayu widzi, jak to podkładam, ale może pomyśleć, że to jest jakiś bug. I zobaczymy, co to wyjdzie. O, zaczyna kopać, uwaga, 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 uwaga. No, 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 no i są diamenty. Wiadomo, że są. Ban I... Nie, w sumie czekajcie. Podręczmy go w sumie chwilę. Vanish. No i po co cheatujesz? Po co cheatujesz? Możesz odpowiedzieć. Liczę na ciekawą odpowiedź od tego gracza. Inaczej skończy się to wiadrem lawy. Nie cheatuję. Naprawdę? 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 Zero pokory, siedem dni cheaty. Żegnam. Pamiętacie tego gracza? Tak, to on cały czas kopał z innym cheaterem. A ja nagle zauważyłem, że kopie podejrzanie. I miałem rację. Dobra, ziomek ma też cheaty. Oni wszyscy są do bana. Oni wszyscy są do bana. Jednak mogą ich od razu zbanować. Patrzcie to, on idzie też po diamenty.
Od razu. No, no nie wierzę, nie wierzę, grupka trzech znajomych cheatujących. Dobra, J nowy, ban I P, siedem cheaty, Adisek, ban I P, siedem dni współpraca z cheaterem. Dobra, dostali wszyscy bana. Cała trójka wleciała. I na ten moment miałem już tyle banów. A to był dopiero trzeci tryb. Ej, dzisiaj jest przesada normalnie. Mówiłem, że jest fala cheaterów, to nie kłamałem. Dobra, przejdźmy na kolejny tryb. A następny tryb to chest P V P. Dobra, słuchajcie, tu będzie ciężko, bo tutaj ludzie... No tu jest P V P, nie? Tutaj trzeba to ogarniać. No i niestety nasz cheater zginął, <laughs> więc mamy problem. Lubię bardzo ten tryb ogólnie. Kamień ze stali, okej. No, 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 trochę... Nie, no dobra, ej, patrzcie co, co, jak on... Ale nie wiem, czy on nie ma jakiegoś efektu na sobie. W sumie kamień ze stali, możemy go sprawdzić. Kamień ze stali, przyznajesz się do cheatów. Fajnie, bo jakby się przyznał, ale prawdopodobnie w sumie to je ma. Nie, ja już widzę po reakcji, patrzcie jak on chodzi. Patrzcie jak on chodzi. On już chodzi jak zbity pies, to znaczy, że raczej... O, napisał, że nie chyba. A czy napisał, pokazał, że nie. Yy, nie rozumiem, o co chodzi temu graczu, niestety. Może on nie może pisać, może to jest on, Mietek. Halo, to nie, raczej nie on. Dobra, on mi nic nie, do mnie nie pisze nawet. Nie no, daję mu po prostu bana. Brak współpracy. Koksik mi się jeszcze wyświetla, że ma cheaty. O, ale tu się ludzi wyświetla, co jest? Michalcio. Dobra, ja nie wiem dlaczego oni tak, co, co oni tak cheatują, przecież te cheaty nawet nic nie dają na tym, na tym trybie. Nie byłem jednoznacznie wskazać tego, kto miał cheaty, a kto nie. Więc musiałem tutaj sprawdzać ludzi. Dobra, nie wiem, jakiś kojociak na przykład. Kojociak ma na przykład niby cheaty. Kurde, tak się wyświetlają, że naprawdę, tylko że oni po prostu chodzą, nie? To też jest dziwne. Dobra, sprawdź, sprawdź kubik. Zobaczmy, czy na przykład przez to, że oni się tak często oświetlają, to znaczy, że rzeczywiście mają cheaty, czy to jest jakiś, jakiś po prostu błąd antycheata. Oj, <laughs> no tak, zapomniałem, że on jest chyba podczas walki. Dobra, napiszę na niego, czy przyznaje się do cheatów i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miałem wielki problem, ponieważ ci gracze nawet mi nie odpisywali. Ej, dobra, on ma wyrąbano, on mi nawet nie odpisuje, on chce sobie rzucić perłę i sobie stąd uciec. Dobra, po prostu dam mu bana. Nie, no nie ma, nie ma sensu, no jak ja mam tak czekać na nich dziesięć lat. Więc przeszedłem na kolejny tryb. Ty, może na bedach kogoś znajdę, to by było mocne. Tylko kurde, sprawdzanie na bedach jest mega trudne. Ale dobra, spróbuję to ogarnąć, ponieważ teraz powinni mi się na przykład ludzie wyświetlać, co mają cheaty, więc zobaczymy, czy to wyjdzie. Dobra, obserwuję właśnie sobie graczy na Bedwarsach na arenie. No, jest ich tu trochę. O, Flashy podobno coś ma. trzy dwa dwa, zobaczmy, wyświetlił się. Oni w ogóle nie widzą. <laughs> To jest ogólnie spoko, ale ja mogę tu robić dosłownie wszystko. Mogę, nie wiem, niszczyć i tak dalej. No i Flashy, masz te cheaty, czy nie masz? Oto było pytanie na ten odcinek. No dobra, jakiś scaffold, no pokaż, że masz coś, no stary. Nie no, przecież on buduje normalnie, no. To ja nie wiem, czy on coś ma, chyba może nie mieć nic. Mega lipa. Ty, no ale muszę to zrobić. Muszę, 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 przysięgam, że muszę. <laughs> Nie no, muszę, muszę go podkopać, no muszę go podkopać. Jak nie masz cheatów, to trudno, ale... O, wybacz. Dobra, no na Bedwarsach nie ma żadnych cheaterów, serio, nie, nie ma, no, no nie widać. Uuu, dobra, chyba kogoś mam. Losek, y, ty. No i co, i czy on ko- jakoś, nie wiem, no nie, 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 nie wygląda tak, jakby coś było. Prime Central dwa zero dziesięć. Dobra, uwaga, teraz albo nigdy, no jesteś na czwórkach aktualnie. O, o, co? No dobra, on może po prostu umie budować. Dobra, to jest scaffold, to jest scaffold. Ej, dobra, ziomek ma scaffolda. O, chłopie, siedem dni cheaty. Nara. Dobra, udało się zbanować kogoś na tych Bedwarsach.
Czego byłem mega dumny. Więc przeszedłem na kolejny tryb. Ciekawi mnie jeszcze, czy na Skygenie cheatują, bo w sumie ten tryb niedawno wystartował. Alerts. Uuu, no i ktoś się wyświetla, ty! Jakiś insane G M C. Gdzie on w ogóle jest? Że niby timer. Ej, dobra, jestem za tym, żeby go sprawdzić. Insane. Dobra, czekamy widzowie na niego. Mam nadzieję, że wejdzie. Przyznajesz się do cheatów? Stary, szybka akcja. Nie napisał. No dobra, to zapraszam na D C. Po kilku minutach wszedł na kanał. Dobra, słuchajcie. O, witam. Jesteś? Halo, halo. Nie, no następny ziomeczek, który postanowił, że się nie będzie odzywał. On ma wywalone. Wywalone, dokładnie tak. I co ja mam z takimi ludźmi robić? Nie mam pojęcia. Halo, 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 halo. Nie słyszeć. Nie no, z tymi ludźmi to się nie da po prostu. Oni mnie nie słyszą. Ja nie wiem, czemu mnie nie słyszą. Jak mogą mnie nie słyszeć? Podłącz słuchawki, bratku. Na spokojnie sprawdziłem tego gracza, a wy w tym momencie zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał. Oraz wbijajcie na craftcube kropka p l. Dzięki za odcinek.